Od września, w związku z reformą oświaty, do szkół średnich zawitają dwa roczniki. Zapytaliśmy dyrektorów, jak przebiegła rekrutacja.
W tej chwili dwieście siedemdziesiąt osób dokumenty złożyło i taką ilość te, na dzień dzisiejszy. Myślę, że to już się niewiele zmieni.
Dzisiaj żeśmy tą listę mogli z czystym sumieniem zamknąć, przyjmując po klasie ósmej sześćdziesięciu uczniów, po gimnazjum pięćdziesięciu dziewięciu.
Mogę poinformować, że wszystkie osoby, które tak naprawdę złożyły u nas świadectwa, czyli potwierdziły chęć przyjścia do naszej szkoły, zostały przyjęte.
W zależności od liczby chętnych, w poszczególnych szkołach zostały utworzone profile nauczania.
Planowaliśmy wstępnie w arkuszu organizacyjnym pracy szkoły osiem oddziałów klas pierwszych. W tej chwili po rekrutacji, po naborze widzę, że tych klas będzie troszeczkę więcej. Na dzień dzisiejszy jest zaplanowanych dziesięć oddziałów.
Jesteśmy już na tym etapie, że rekrutację żeśmy zakończyli. Przyjmiemy po dwie klasy pierwsze i po gimnazjum, i po szkole podstawowej.
Ostatecznie mogę poinformować, że udało nam się utworzyć mm, trzy klasy, dwie klasy po gimnazjum i również liceum ogólnokształcące służby mundurowe, natomiast po szkole podstawowej jest to jedna klasa.
Wakacje to czas przygotowania szkół na przyjęcie nowych uczniów i poprawę warunków nauczania. W zespole szkół we Wroniu odnawiane są pracownie, w szczególności do zajęć praktycznych. Do wąbrzeskiej zawodówki dobudowywany jest kolejny budynek o pojemności sześciu dodatkowych sal. Natomiast liceum ogólnokształcące oprócz doposażenia w różne pomocy dydaktyczne remontuje klasę fizyczną oraz informatyczną. W planach jest jeszcze remont dachu i docieplenie byłego budynku internatu.